I cześć, witam was. E, z tej strony Albertinho siedem i mam zaszczyt zaprezentować wam taki krótki audiolog e, informacyjny związany z, z moim nowym kontem YouTube, e, które już powstało. Dokładnie założyłem je dwudziestego czwartego <clears throat> kwietnia dwa tysiące dwunastego roku około godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej, coś takiego. I tak, e, link do konta, wszystko będzie w opisie, żeby tego nie przedłużać całego nagrania. I tak, e, krótkie wyjaśnienie, o co chodzi w ogóle z tym nowym kontem. Nowym kontem. Chodzi o to, że no, powstały drobne problemy techniczne i e, od pierwszego maja tego roku, czyli roku dwa tysiące dwunastego, godziny zero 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 zero, e, tak, o północy dwudziestego, Jezu, o północy pierwszego maja dwa tysiące dwunastego roku, e, jakby, hmm, jakby to powiedzieć, nie będę miał e, możliwości zmieniania niczego na tym koncie The Albertinho siedem. Czyli e, jakby nie było moje. Ni-, będzie niczyje, po prostu filmiki wszystkie zostaną. Ko-, kanał będzie, konto będzie, tylko nie będzie nikt właścicielem. Z jakiego to jest powodu, nie wiem. Eee, nie wiem, no po prostu tak wyszło, maila mi YouTube przysłało, że, że tak jest. Więc tak, wszystkie serie, wszystko, wszystkie nowe serie, wszystkie serie, które są teraz prowadzone przeze mnie, będą kontynuowane na tym nowym kanale, do którego link będzie w opisie. I to jest chyba wszystko, co chciałem wam przekazać. I to był taki krótki audiolog informacyjny. I ja jestem Albertinho siedem, to już mówiłem. E, I zapraszam was do subskrypcji nowego kanału. Ten możecie już anulować subskrypcję, no. Dobra, więc żegnam was i nara.